Dzień dobry, witajcie słuchacze, oglądacze. Znalazłem takie wideo, zbawienie wykonało się jedną ofiarą raz na zawsze. Jest to wideo z kanału Prawda ma znaczenie. Jest kanał Prawda ma znaczenie, tak? Ja uważam, że tak, zgadza się, prawda ma znaczenie. Chrystus powiedział, poznacie prawdę, prawda was wyzwoli, prawda? <clears throat> Zbawienie wykonało się jedną ofiarą raz na zawsze. Rozważania skierowane głównie do osób wyzwa, wyznania rzymskokatolickiego, ale nie tylko. I ja sobie pozwalam tutaj umieścić yy, komentarze, pytania. Remember to keep comments respectful and to follow our community guides. To jest dobra wskazówka, żeby pamiętajcie, żeby wasze komentarze <clears throat> były yy, poczynione z szacunkiem i są jakieś tam jeszcze community guidelines, jakieś e, społecznościowe takie wyznaczniki, które należałoby przy tym wszystkim zachować. No to zrozumiałe, to jest fajna wskazówka, ok. Więc powinniśmy z szacunkiem zadawać sobie pytania, tak? <clears throat> Mam takie pytania związane ze zbawieniem. Mianowicie takie, ponieważ znam religię chrześcijańską bardzo dobrze, byłem przez wiele lat najpierw katolikiem, potem wiele lat w różnych zgromadzeniach protestanckich i twierdzę, że z własnego doświadczenia świetnie znam nauczanie kościołów ewangelicznych, baptystów, zielonoświątkowców, grup z ruchu wiary, Faith Movement. Po prostu latami krążyłem w tych klimatach, przybywałem i wiem, jakie jest nauczanie popularne chrześcijańskie. Stąd się rodzą pytania u człowieka, który czyta Biblię. No i nie wiem, czy te pytania nie zostaną zablokowane albo wykasowane, bo wielokrotnie tak się działało, działo z różnymi nauczycielami biblijnymi, którym zadawałem pytania. One potem znikały, moje konto było blokowane, dlatego nagrywam to wideo, w razie czego. Pytanko jest takie, to są pytania. One to nie są pytania, żeby było jasne, ja uczciwie mówię. Ja, ja nie oczekuję odpowiedzi, to są pytania retoryczne. Ja chcę nakłonić słuchaczy, oglądaczy do zastanowienia się nad tym, co mówi słowo. Do głębszego zrozumienia, że prawda naprawdę ma znaczenie. Prawda.
Nie do tego momentu, kiedy jest wygodnie dla mnie, bo jestem w jakimś kulcie chrześcijańskim, ale to, co naprawdę jest w Piśmie Świętym przekazane nam, ludziom, to ma znaczenie. Jak wiecie, w Ewangelii Jana w ósmym rozdziale Chrystus stwierdza, że każdy człowiek, który grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Ważne by było, aby, ważne jest, aby ustalić, czym jest grzech w takim razie. Skoro każdy człowiek, który grzeszy, staje się niewolnikiem. Niewolnik nie przebywa w domu Ojca na zawsze. Jeżeli Syn was wyswobodzi, wtedy prawdziwie wolnymi będziecie. Syn ma nas wyswobodzić z niewoli grzechu. Musimy wiedzieć, czym jest grzech. Stwierdzić na podstawie Biblii, czy pewne aktywności, czy praktyki są grzechem, czy nie są grzechem. Tak? Więc pytanie się nasuwa. Skoro Jezus umarł za nasze grzechy, to w takim razie co to jest grzech? Czy według ciebie łamanie przykazań dekalogu jest grzechem? Następnie należałoby sobie zadać pytanie, czy zamiana świętowania soboty na świętowanie niedzieli jest grzechem, czy nie jest grzechem? Kto wprowadził ustawę niedzielną? Historycznie. Według tego, co mówią pisma w Daniela siedem dwadzieścia pięć, to przeciwnik Boga miał zmienić czasy świąteczne i prawo. Jak wytłumaczysz w tym świetle Mateusza pięć dziewiętnaście? Tam jest napisane, że kto zachowuje przykazania Boże i uczy innych zachowywać, ten będzie wielki w Królestwie Boga. Skoro w chrześcijaństwie nie uczy, nie uczucie, nie uczycie, muszę zmienić, nie uczycie zachowywania kluczowych przykazań Boga, to czy nie obawiacie się, że spotka was to, o czym mówi Mateusza siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy? Nie każdy, który mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, ale tylko ten, który pełni wolę mojego Ojca, który jest w niebie. I dalej doczytajcie, co tam tekst mówi. Wolę Ojca, który jest w niebie. Czy jest wolą Ojca świętowanie soboty? Czy wszystko jedno jest Bogu Ojcu, jaki dzień w tygodniu uświęcamy? Czy jest wolą Ojca, abyśmy zignorowali trzeci, trzecią Księgę Mojżeszową, jedenasty rozdział? Czy to jest wola Ojca? To jest pytanie, logiczne pytanie, które należy sobie zadać. I porównać to, czego uczą w grupie wyznaniowej, w której jestem, z tym, co jest napisane w Piśmie Świętym. Czy to jest wola Ojca, aby wierzący jedli to, co jest niezdrowe? Czy to jest wola Boga Ojca? To jest jedno pytanie. Drugie. Stwierdzenie świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Bóg, jest zawarte w tekście jedenastego rozdziału trzeciej Księgi Mojżeszowej. Również w listach Piotra jest ono przytoczone. To stwierdzenie o świętości Boga pojawia się w kontekście instrukcji dietetycznych, w kontekście listy zwierząt czystych oraz nieczystych, czyli zdrowych i niezdrowych.
W takim razie znaczy to, że świętość Boga ma coś wspólnego z instrukcjami pokarmowymi, które są przeznaczone dla wszystkich ludzi, gdyż Bóg nie ma względu na osoby i miły mu jest każdy, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie, tak? Skoro więc Bóg jest święty, a my powinniśmy być święci, gdyż On jest święty, to jak to wytłumaczysz, że ludzie, którzy twierdzą, że wierzą w Boga Izraela, łamią przykazanie Boże z trzeciej Mojżeszowej z jedenastego rozdziału? Dlaczego w kulcie niedzielnym spożywanie nieczystych zwierząt nie jest uważane za grzech? Dlaczego? Mógłbym parafrazować Marka, siódmy rozdział. Chytrze uchylacie przykazanie Boże, aby swoją naukę zachować. Czy to nie jest odpowiedź na to pytanie? Że tradycja ludzka stoi ponad Słowem Bożym w chrześcijaństwie? Następne pytanie. Czy jedzenie wieprzowiny jest grzechem, czy nie jest grzechem? Pierwszy list Jana trzy cztery mówi, że grzechem jest przestępstwo Bożego przykazania. W takim razie nasuwa się pytanie, czy jedzenie wieprzowiny jest grzechem przeciwko Słowu Bożemu? Następne. Czy ignorowanie przykazania szabatowego z dekalogu jest grzechem? Paweł apostoł mówił, że służy Bogu Izraela, wierząc we wszystko, co napisali Mojżesz i prorocy. To jest w Dziejach Apostolskich, bodajże dwudziesty czwarty rozdział. We wszystko, co jest u Mojżesza i proroków. Czy apostoł wierzył również w dekalog oraz w poniższe słowa z proroka Izajasza? Przeczytajmy. Izajasz pięćdziesiąt osiem, trzynaście, czternaście. Jeśli powściągniesz twe nogi od przekraczania szabatu, żeby w dzień mój święty, mój, Bóg mówi, mój święty, nie żydowski święty, mój święty dzień, mówi Bóg, spraw swych nie załatwiać. Jeśli nazwiesz szabat rozkoszą, a święty dzień Jahwe, Pana, czcigodnym, święty dzień Jego, nie Żydów, Jego święty dzień. Jeśli go uszanujesz, ten dzień Boży, dzień Boga Jahwe, przez unikanie podróży, jak musisz podróżować, no to musisz, ale jeżeli możesz, no to możesz uniknąć, tak? Tak, by nie przeprowadzać swej woli, ani nie omawiać spraw swoich. Wtedy znajdziesz twą rozkosz, Jahwe. Ja cię powiodę w triumfie przez wyżyny kraju, karmić cię będę dziedzictwem Jakuba, twojego ojca, bowiem usta pańskie to wyrzekły. To jest prorok Izajasz. Pytanie jest, czy apostoł Paweł wierzył w te słowa z proroka Izajasza? Hmm?
Jeśli wierzył w te słowa z proroka Izajasza, bo mówi, że wierzy we wszystko, służy Bogu swoich ojców, wierząc we wszystko, co powiedzieli Mojżesz i prorocy, to jakim cudem apostoł Paweł mógłby w Kolosach dwa, w, w liście do Kolosan drugi rozdział, kierować te słowa do ludzi, którzy nie zachowują świętości soboty? Według mnie Kolosan dwa jest skierowany do tych, którzy święcą szabat, a byli osądzani i oceniani przez ascetów gnostyckich za to, że dużo jedli w święta Boże i dużo pili. Kolosan dwa mówi, niechże nikt was nie sądzi z powodu święta nowiu szabatu, z powodu jedzenia, picia. Niechże was nikt nie sądzi z powodu tego. Czego? Z powodu szabatu. Z powodu święcenia soboty, a nie z powodu braku święcenia soboty. Tekst nie mówi wprost, czy chodzi tam o to, żeby nie sądzić ludzi z powodu łamania szabatu, nie zachowywania szabatu, czy z powodu zachowywania szabatu. To z kontekstu trzeba wywnioskować. Paweł mówi tam w Kolosan dwa o tym, że są to wszystko nauki i przykazania ludzkie, narzucane ludziom przez tych, którzy są czcicielami aniołów, którzy wymyślają różne rzeczy, które nie pochodzą ze Słowa Bożego. To kto wymyślił kultowanie, kultywowanie niedzieli? Kto to wymyślił? Cesarz Rzymu. To jest pogański pomysł, to jest nauka ludzka. Nie jest to nauka Słowa Bożego. Więc Kolosan dwa należy w kontekście rozumieć. Paweł apostoł w Kolosach tam ostrzegał przed zwodniczymi naukami, urojeniami, rzekomą wiedzą. Chodziło o ascetów, gnostyków. To ci ludzie potępiali i osądzali wierzących Izraelitów, odrodzonych duchowo, za to, że Izrael duchowy dużo jadł i pił święta Boga Jahwe. Tak należy rozumieć Kolosan dwa. Jeżeli apostoł Paweł faktycznie wierzył we wszystko, co jest u Mojżesza i proroków, tak? Bo jeżeli twierdził, że wierzył we wszystko, co jest u Mojżesza i proroków, między innymi tutaj u Izajasza, a następnie uczyłby ludzi odejścia od zachowywania przykazania szabatowego oraz kompletnej swobody dietetycznej, wtedy ten apostoł miałby problem z głową. Byłby jakiś schizofreniczny. Stwierdzenie, że wierzy we wszystko, co jest u Mojżesza i proroków, musiałoby być w takim razie w jego ustach nieprawdziwe. Tak? Halleluja. Prawda ma znaczenie, kochani, słuchacze, oglądacze. Prawda ma znaczenie. Poznamy prawdę, prawda nas wyzwoli. Prawda nas wyzwoli, tak? Ósmy rozdział Jana.
Wtedy powiedział Jezus do Żydów, którzy mu uwierzyli. Mówił do wierzących w Niego ludzi. Jeżeli będziesz trwać w nauce mojej, będziecie trwać w nauce mojej, prawdziwie będziecie moimi uczniami. I poznacie prawdę, prawda was wyzwoli. Prawda ma znaczenie. Odpowiedzieli mu, jesteśmy potomstwem Abrahama, nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakże ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Niewolnik nie przebywa w domu na zawsze, syn przebywa na zawsze. Jeżeli więc syn was wyzwoli, z czego? Z niewoli grzechu. Wówczas będziecie rzeczywiście wolni. On to mówił do Żydów. Jeżeli mówił do nich o niewoli grzechu, jeżeli oni jedli wieprzowinę albo łamali szabat, co robili? O czym jest świadectwo z Jeremiasza, że Judejczycy łamali szabat, dlatego poszli w niewolę babilońską. Przez Izajasza Bóg upomina naród wybrany, że jedli wieprzowe mięso. Oni łamali przykazania Boże, tak samo jak dzisiaj robią ludzie, którzy się nazywają chrześcijanami. I to są słowa, zauważcie, Chrystusa, do tych Żydów, którzy mu uwierzyli. Do wierzących ludzi te słowa są skierowane. Chrystus, jeżeli was wyzwoli z niewoli grzechu, będziecie wolni. Ale każdy, kto grzeszy, każdy z tamtych Żydów, jeżeli by jadł wieprzowe mięso, grzeszyłby przeciwko Bogu. Staje się niewolnikiem grzechu. Czy teraz jest jakieś inne są przykazania dla nieżydów wierzących? Serio? I tu będziemy się manipulatywnie posługiwać wyrwanym z kontekstu tekstem z Dziejów Apostolskich piętnaście, żeby usprawiedliwić bezprawie i zamknąć prawdzie usta? Tak będziemy postępować? Jeżeli Syn was wyswoboli, wyswobodzi, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Potem Chrystus do tych ludzi, którzy twierdzili, że wierzą w Niego, mówi do nich, waszym ojcem jest diabeł, ponieważ chcecie grzeszyć. Jeżeli ludzie chcą uparcie tkwić w swoim starym stylu życia, nie chcą przyjąć tego, co mówi Pismo Święte, i ojcem jest diabeł. Kto z Boga jest, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, bo z Boga nie jesteście. Ja bym mógł to zacytować, powiedzieć do chrześcijan. Kto z Boga jest, ten słucha tego, co mówi Dekalog Boży. Wy dlatego nie słuchacie, bo z Boga nie jesteście. Chyba nie dziwią wtedy słowa z Mateusza siedem dwadzieścia jeden. Nie każdy, który mówi do mnie, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, ale tylko ten, który spełnia wolę mojego Ojca. Wychodzi na to, że chrześcijanie są tak przekręceni w swoim myśleniu, że oni myślą, że wierzą w Jezusa Chrystusa, kiedy na, naprawdę nie pełnią woli Ojca. A wiara w Jezusa Chrystusa jest tylko takim psychologicznym złudzeniem dla nich, tak że oni nie zmieniają swojego życia, nie poddają swojej woli Bogu i nie proszą Boga, aby zmienił ich nawyki. Hmm? I tkwią w grzechu, i są zwiedzeni, i zostaną potępieni. Takie ja mam zrozumienie. Zawsze jestem otwarty, żeby rozmawiać o tym z ludźmi. No niestety bywa tak, że ludzie nie chcą ze mną o tym rozmawiać. Kiedy się zadaje pytania tych liderów chrześcijańskich, dzwoni się do nich, nie chcą rozmawiać o tym. Prawda ma znaczenie. Halleluja. Ta prawda, która jest w Słowie Bożym, ma znaczenie. Szalom na każdy wierny Bogu dom, kochani ludzie. I jak Berejczycy robili. Badajmy pisma, czy tak się sprawy mają, tak? Tak jak robili Berejczycy. Badajmy pisma, oczywiście pisma Mojżesza i pisma proroków, bo te Berejczycy mieli w ręku. To jest kontekst. Tak to wyglądało w tamtym czasie. I sprawdzajmy, czy dobrze chrześcijańscy ci liderzy tłumaczą nam pisma apostoła Pawła. Bo co do apostoła Pawła, to ja nie mam wątpliwości, że on dobrze pisał, bo ja rozumiem jego pisma w kontekście Mojżesza i proroków. Ale pytanie się nasuwa, badajmy pisma Mojżesza i proroków, czy ta interpretacja listów Pawła, jaką podaje nam chrześcijaństwo, jest zgodna z tym, co mówi Mojżesz i prorocy, czy jest to manipulacja, jest to zwiedzenie. Badajcie, ludzie. Ja badałem i doszedłem do wniosków. Doszedłem do przekonań pewnych i widzę, że nauczyciele chrześcijańscy nie garną się do tego, żeby mnie skorygować. Nie garną się, żeby mnie przekonać do swojego chrześcijaństwa. Jakoś nie widzę tej siły i mocy prawdy u nich. To, co mnie spotyka najczęściej ze strony tych ludzi, jest to unikanie rozmowy. Zatykanie sobie uszu. Trochę mi to się kojarzy z mową Szczepana i tym, jak faryzeusze zareagowali na jego przemówienie. Uszy sobie zatkali i krzyczeli. Tak? Halleluja. <laughs> Chwała Jahuszy Mesjaszowi, Jezusi, Jezusowi Chrystusowi. Za to, że On przez Słowo i Ducha odradza nas do tej tożsamości Izraela Bożego i daje nam życie, komu chce. Tak jak ojciec daje życie, tak syn mówi, daje życie komu chce. Halleluja. Niech On przydaje życie wieczne każdemu z was, słuchacze, oglądacze. Halleluja. Bądźcie błogosławieni. Niech Bóg was zmieni na obraz i podobieństwo swego Syna. Halleluja. Szalom na każdy wierny Bogu dom. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych wideo.